Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować sałatkę z brokułem. Do przygotowania będziemy potrzebowali jeden brokuł, dwa małe ogórki lub jeden większy, cztery średnie pomidory, cztery jajka ugotowane na twardo, jeden słoiczek majonezu dwieście pięćdziesiąt mililitrów, trzy ząbki czosnku, sól, pieprz do smaku, szczyptę lubczyku. Najpierw przygotuję brokuł. Brokuł dzielę na mniejsze kawałki. Podzielony brokuł gotuję w lekko osolonej, posłodzonej wodzie. Gdy woda się zagotuje, wrzucam brokuł i od momentu ponownego zagotowania brokuł gotuję pięć minut, następnie odcedzam i odstawiam do wystudzenia. Obranego ogórka kroję w plasterki. Umyte pomidory razem ze skórką kroję w ósemki. Jajka kroję w cząstki. Wystudzony brokuł kroję na mniejsze kawałki. Teraz przygotuję sos do majonezu, przyciskam przez praskę czosnek. Doprawiam solą, pieprzem lubczykiem, dokładnie mieszam, sos jest gotowy. Sałatkę możemy przygotować w salateczce i wymieszać lub ułożyć na dużym półmisku lub talerzu warstwowo. Najpierw układam warstwę brokułu, pozostawiam dwie trzy różyczki do udekorowania góry. Na brokuł układam warstwę pomidorów. Na pomidory układam ogórki. Na ogórki układam jajka. Górę polewam sosem. Górę dekoruję brokułem i pomidorem. Sałatka jest gotowa, można podawać. Życzę smacznego.